Budżety firm, które są przeznaczane na realizację projektów z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu, z roku na rok minimalnie, ale jednak rosną. W tym roku 1/3 firm deklaruje, że przeznaczy w danym roku pomiędzy 10 tysięcy a 100 tysięcy złotych. Widzimy, że też powiększyła się, i to dosyć znacznie, ponieważ dwukrotnie, liczba firm, które wydają w ciągu roku powyżej miliona złotych. W tym roku było to 12% ankietowanych. Natomiast skąd pochodzą te pieniądze? W większości przypadków powyżej 30% respondentów deklarowało, że są to środki pochodzące, przyznawane ad hoc na potrzeby realizacji bieżących projektów. Na kolejnej pozycji znalazło się środki, które pochodzą z budżetów marketingowych, HR-owych, PR-owych, a jedynie około 20% firm deklaruje, że posiada jeden dedykowany budżet na realizację działań CSR-owych. Może to też wynikać z tego, że tak naprawdę w około 20-25% firm mamy dedykowaną bądź jednostkę, dział lub osobę, która zajmuje się realizacją strategii CSR. W pozostałych firmach te kompetencje są podzielone pomiędzy różne osoby, różne działy. Czasem też sprawczość należy do osób decyzyjnych, do członków zarządu. Dlatego też finansowanie tych działań jest rozłożone na różne departamenty w firmie.